Możemy zacząć od śmiechu? Jest to dla was ok? Nie, nie, czekaj. 3, 2, 1. <laughs> Dobra zabawa była, prawda? Kochani, chcieliśmy zaprosić was bardzo serdecznie na specjalny, okolicznościowy blok reklamowy, który został nagrany na rozdanie Golden Mics 2024. Przy okazji chciałbym też zaprosić na wspaniałą imprezę, którą objąłem patronatem, konkurs jedzenia kremówki na czas 2 kwietnia o godzinie 21:37 w Sikala Barze we Wrocławiu. Naprawdę, to jest zero ściemy, to się zdarzy. Tak, że teraz możecie obejrzeć, bardzo dziwnie to zaintonowałem, cały ten blok reklamowy. Są tu tam czasem rzeczy śmieszne, czasem dziwne, ale zawsze po prostu okej.
A teraz czas na reklamę.
Cześć! Znajdujemy się w samym centrum Warszawy. Pokażemy teraz, gdzie znajduje się nasza scena Warsaw Stand-Up. I już jesteśmy.
A teraz pokażemy Wam, jak to wygląda w środku. Zapraszam. Zapraszam w każdy piątek, sobotę i czwartek.
Skąd pomysł na powstanie Warsaw Stand-Up?
No, generalnie nie zapraszali nas nigdzie i <laughs> musieliśmy jakoś gdzieś materiał mówić. No i powstał Warsaw Stand-up, przepraszam.
Czego w dzisiejszym pędzącym na złamanie karku świecie najbardziej potrzebujesz?
Litości. Litości.
Litości. Litości.
Litości! Litości. Litości. Improwizowane show komediowe.
Tłusty stand-up. Czarny.
To jest występ. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do biletu. W razie przedawkowania lub wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Zapraszamy na kolejne występy w Krakowie, Warszawie, Katowicach i Brzesku.
Jesteś porządnym komikiem, a nie wiesz, jak rozgrzać publikę? Ha! Mam coś dla Ciebie. Usługi przewozowo rozgrzewające Jakub Pudło. W pakiecie usług rozgrzewanie publiki, prowadzenie żarty z puentami oraz bez, a do tego kategoria B prawa jazdy i obsługa pakietu Office. Jakub Pudło to sposób na udany wieczór komediowy. Również zapraszam na wydarzenia z moim udziałem oraz z udziałem stand-upu Rzeszów.
Siema siema bombiarze. Filmik promocyjny wyszedł nam krótki, więc pozostały czas poświęcimy na parę słów naszego założyciela.
Myślę o życiu.
A teraz promocja.
Raz, dwa, trzy, jak mnie słychać?
Wiesz, no, tak z nami już jest. Gdzie nie spojrzymy, tam wszystko nam przypomina mikrofon.
Nie jesteśmy jak inne stand-uperki. Lubimy się.
Prywatnie to w ogóle się nie lubimy.
Tak rekrutujemy do Bigosu. Znakami zodiaku.
Taka jest nasza natura.
Baby, <laughs> my się ciągle kłócimy, tak? A jak się nie kłócimy, no to się obgadujemy.
Jest tylko kwestia twojej percepcji. Tu masz mikrofon i tu masz mikrofon.
Żadna nie chce być tą grubą w grupie, co nie?
Co robimy w trasie? Co miesiąc robimy wybory najprzystojniejszego stand-upera. I zawsze wygrywa.
A jak już jesteśmy po występie, to robimy bitwy na poduszki w samych piżamach.
No bo śpimy nago.
Praca nad materiałem. Najpierw wybieramy ciuchy na scenę, no a potem dopiero żarty, no nie, no wiadomo. Priorytety, no.
I tu masz mikrofon.
Oczywiście, że mamy zsynchronizowane okresy. Przecież w inny sposób byśmy nie dały rady.
I to jest siła bigosu! Bigosu!
Do bigosu? Co to jest? Pff, domyśl się.
Wszystko jest narzędziem do mówienia.
Jo, siemano kochani, ja się nazywam Piotr Jaskuła i chciałbym Was bardzo, ale to bardzo serdecznie zaprosić na Zalewski Autorski już 8 kwietnia w klubie Bazar w Warszawie oraz 9 kwietnia w klubie Wędrówki we Wrocławiu. Będzie Zalewski Autorski, gdzie będę ja wraz z Kubą, tak, to tym Kubą, Kubą pierdolonym Pudło. Całą imprezę poprowadzi, obie imprezy prowadzi Bartosz Zalewski. Serdecznie Was zapraszam, bilety są do kupienia na Kup Bilecik i szykuje się ostre grandzenie.
Czekaj, czekaj.
Kici na ryj, kici na mordę. Jest. Koniec reklam. Koniec reklam.